Wiadro na żygi.
Wiadro na żygi, tak? No dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek, czwarty tydzień i ja męczę się, mam nadzieję, z wami. Może niektóre rzeczy, które widzieliście wcześniej, was zmotywowały i zobaczcie, jak minął mi kolejny tydzień wyzwania. Będzie jedzonko, będzie ćwiczonko, mam nadzieję, że będzie zabawnie, mam nadzieję, że będzie mądrze. Lećmy z tematem. No dobrze, jak wiele treningów z Łukaszem zacząłem od nóg. Szybka rozgrzewka, ona jest bardzo ważna, często o niej zapominamy. Troszeczkę ćwiczeń, ale nimi was nie zamęczam. No i wchodzę pod sztangę.
No, ale Marcinku, muszę Cię pochwalić, że te przysiady są naprawdę lepsze.
Tak?
Nie są one idealne. Ja sam nie robię idealnie przysiadów, bo to też trzeba mieć do tego odpowiednią budowę. Ale to, co było na pierwszym treningu, a teraz to jest zdecydowana różnica. No przede wszystkim widzę, że już czujesz się pewniej, a Ty pomimo, co ty miałeś z tym tam dokładnie, z kolanem?
No nie mam dwóch więzadeł, pękniętą łokotkę.
A jak widać, można robić przysiady. Może to nie jest na razie duży ciężar, ale stopniowo będziemy przyzwyczajać te mięśnie więzadła i będzie dobrze. A działa. Dawaj, góra, góra.
Ała! O ty kurwa, ty się...
Druga, druga.
Ale piecza, stary. No normalnie wrzątek.
Raz, jedziesz. Dwa, trzy, cztery, jeszcze raz.
Tak wiem, mam opuszczać niżej. Czasami wychodzi, czasami nie, ale staram się, trener pilnuje. Ale suta zatarłem. Kurwa, czy on tam jest? Pociągnąłem go, wiesz, tą... A! O kurwa, chyba go zerwałem.
To ten kolczyk pewnie.
Dobrze, że żołędzia nie zajechałem, jakbym pozrywał.
Ale jeszcze nie widziałem, żeby ktoś sobie zatarł żołędzia robiąc klatkę.
<laughs> Zależy czyją. Tricepsik i bareczki, piękny miksik. Jak idę do szatni, to łapa, jak już są tam jakieś mięśnie, wygląda na taką fajniejszą i milej się robi trochę na serduszku. Nie kurwa. Wyłączony triceps.
Niezła dewolaja.
Ja jak deworek. <laughs> I kończymy tym miłym akcentem. Kurwa, niezła dewolaja.
No dobrze, dzisiaj wtorek, trzeci tydzień skończony, czyli czwarty tydzień się zaczyna, dzień drugi. Nie wiem, czy to dobrze liczę. Dobrze to liczę? Cholera. No tak, czwarty się zaczął. Drugi dzień czwartego tygodnia. O, to tak będzie dobrze. No jestem podbudowany, chociaż widzicie, to już wychodzi charakter, że ciągle mało, ale trzyma mnie to, że wiem, że wszystko dopiąłem na 100%, więc wiem, że nie mógłbym więcej, no i że zrobiłem swoje. 6 centów w pasie, no to już jest taki wynik po prostu zadowalający. Dodatkowo od tego tygodnia trenerzy kazali mi robić coś, czego niestety nienawidzę i tutaj po raz pierwszy chyba w tym projekcie zacznę się zmuszać, bo będę musiał robić 20 minut aerobów po każdym treningu. Ja pierdzielę. Wolę robić, kurde, brzuszki i sruszki niż te 20 minut aerobowych. Zobaczymy. Dojechałem na siłkę, kończę.
Kurwa, ci się zęby rozeszły od tych.
No, koledzy <laughs> zawsze służą dobrym słowem. Jak widzicie, nawet ja <laughs> zostałem zaskoczony tekstem Matiego. No ale dobrze, atmosfera też jest ważna. No i kolejny raz widzicie mnie w treningu freak fighterskim. Czy coś to oznacza? Czy to nic nie oznacza? Nie wiem.
Lecisz, lecisz, lecisz.
Marcin, dawaj!
Dobra.
To było dobre podsumowanie?
To dopiero początek.
Patrzcie na to. Tak ma być. Pod jak kurwa linia z kółeczka z potu.
No linia z kółeczka spotu jest, ale to bardzo ważne, na siłownię chodzimy z ręcznikiem, na siłownię po sobie odkażamy temat, wycieramy po sobie sprzęt. Także nakapałem, ale posprzątałem.
Oddychamy, oddychamy, Marcin, nic się nie dzieje, nie? 5, 4, 3, 2, 1, dobra. 5 i 5 sekund na dół, trzymasz. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, dobra.
A pierwsze.
Jedziemy kółko.
Jakie kółko?
Jedziemy, dobra.
Boże, kółko.
3, idzie. 4, jeszcze jeden.
A, kurwa.
Pięknie.
Matko Boska.
Jeszcze parę rundek. Hop. Dwa, teraz wyskok daleko i trzy krótkie. Raz, dwa, trzy i bardziej. Od razu. Jedziemy, hop.
Co to, co to? Nie zaliczamy.
A, pojebałeś jeszcze.
Nie zaliczamy, jedziemy. Dawaj!
O przed chwilą straciłem.
Orientację w terenie.
Serio. Normalnie straciłem na chwilę świadomość. 228.
Pokaż to do zegarka policzę.
Nie, to są kalorie, przepraszam. To powiedz mi, co mam zrobić, bo już tak sześć.
No to kładź się już.
A położyć się.
No.
O kurwa!
I teraz tak, trzymasz tu, do góry, do góry.
Nie mam szans, stary!
Do góry.
Wyłączone!
Kurwa, weź się nagrywaj, bo to są jaja jakieś. Nie? Do góry, hop, podnieś się.
Nie dam rady.
Co on robi? Ej, co?
Nie dam rady, przysięgam.
Ale co?
Nie dam rady brzuchem.
Podnoś się gruby, no co ty?
A ja wiem, że piszecie, że tam jest turbo dużo brzucha. Pamiętajcie też, że my wyciągamy ujęcia, w których no ja się męczę. Nie zawsze dajemy, że coś było dla mnie łatwe, bo to się po prostu średnio ogląda. Więc mimo tego, bo widzę, jak to wygląda, że wygląda, jakbym katował tę grupę mięśniową, to wcale tak nie jest. Przecież ja już rano to robiłem z Tomkiem i ledwo co żyłem.
No i teraz znowu robisz z Tomkiem.
A, Tomki mnie wykończą dzisiaj. Pozwolisz, że wejdę pierwszy.
Jedno to ci powiem, bo ja w jeziorach sobie morsuję.
No. I co?
To gorsze jest wchodzenie i zawsze wolałem w przeręblu się kąpać, bo od razu wskakujesz do wody i nie ma takiego, że wiesz, kolana najpierw bolą, wszystko.
O. Dobra. O k***a, i co?
Siadaj.
O! O!
Tak, ona nie jest zimna. Uspokój oddech.
O, zamoczyłem dłonie.
Nosem powoli.
Zamoczyłem dłonie.
Nie szkodzi. Ale patrz, jak wymierzyłem ilość wody.
Wyjebanie. A strasznie mi zimno.
Uspokój oddech, uspokój oddech. Najważniejsze, żeby uspokoić oddech.
Spanikowałem, przysięgam, ale już jest dobrze.
No.
Czekaj, czułem się, jakbym nie miał...
Patrz, będzie cieplej.
Nie, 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 nie ruszę wodą! Nie ruszę, k***a, wodą!
Czekaj, bo zapomniałem stopera, od nowa.
Tomek, k***a, włącz ten stoper. Masz? Dobra, już miałem 2 minuty, nie?
No, no, no.
Jaja bolą.
Mnie też, bo mi wciskasz kolano.
Ale to jest zajebiste, jak ty to ładnie zrobiłeś. Idealne na dwie osoby. Ja bym wyszedł, gdyby tu cię nie było, bo serio, zacząłem się nakręcać, panikować i o, tak jakbym miał krótki oddech, ale teraz jest spoko. Ile na początek? 3 minuty, żebym nie przesadził?
Odkąd włączyłem, jest prawie dwie, więc możesz wyjść, jak chcesz.
To jeszcze minutę. A ty, Arci, co? Nadal w pracy? Chodź do nas do jacuzzi. Wsadź paluszek.
O nie.
Ale powiem ci, że to jest zajebiste.
Tutaj
A, dawaj, bo ostatnia minuta, chodź zobacz wodę!
A chociaż nasikaliście?
Patrz, zobacz jaka zimna, patrz.
Tak.
Morsowałem! Morsował!
I jutro L4.
O, zajebista bania. O, zajebista. O, k***a, nie czuję ciała. Ale kuje, jak się ruszam.
Ale czekaj, za chwilkę poczujesz, jak ci jest gorąco.
Ale szczerze, to naprawdę poprawia taki... Jak takie rzeczy wam się będą podobały, to będziemy robić ich więcej. Sprzęt w domu, nie? Piszcie, co chcecie.
No i dobrze, no teraz smutny obraz. Smutny, ale też napawa mnie trochę optymizmem, bo mimo tego, że nie jest dobrze, to wiem, że idę do przodu. Czuję się jeszcze niedobrze ze swoim ciałem, więc nie jest to dla mnie proste, ale wiem, że idziemy w dobrym kierunku. Kochani, najważniejsze to po prostu zacząć działać i będzie coraz lepiej. Nie będę mówił, jak wyglądam, bo wszystko widzicie. Wymiary i statystyki też Wam wrzucamy na ekran. Oj, zawsze po tych wtorkach jestem tak obolały, ale staję coraz bardziej zmotywowany, bo w lustrze z każdym tygodniem lepiej to wygląda. No niestety wy na filmach no nie widzicie jakiejś pewnie spektakularnej przemiany, ale ja tutaj pod rączką czuję się coraz lepiej, co jest fajne. Ty mówisz po tacie coś widać, że ćwiczy, czy nie?
No, trochę widać.
Na plus czy na minus chodzenie na siłkę?
Na plus.
No to dobrze. A ty jak będziesz starszy, będziesz chciał chodzić, czy na razie tego jeszcze nie widzisz?
Tak.
Będziesz chciał chodzić. No dobra, to razem pochodzimy. Pochodzisz z papciem Klamerem, wtedy będę dziadzia Klamer.
Właśnie chciałem powiedzieć.
<laughs> Tak.
Dziadzia Klamer.
I Tymek. No dobrze, kochani. Cisnę na trening, Tymona wysadzam pod szkołą i lecimy dalej. No i dobrze, ruszam nóżki, kilka ćwiczonek i chyba już wiecie, że algorytm jest znany. Czy jak mówię, że zaczynam od nóżek, to wiecie, z kim mam dzisiaj trening? Wiecie, z Łukaszem.
Kolano masz cały czas delikatnie ugięte, tak? Nie na przeproście, ale też nie uginasz za mocno. I pochylasz się do przodu tak, żeby linia bioder była cały czas w jednej linii, czyli nie skręcasz się w tą stronę. Bach. I do tego momentu.
Jak to stwierdził kolega z siłowni, który nie był 2 tygodnie. A gdzie są twoje parówy? A jakie parówy? No 3 tygodnie temu miałeś łapy jak parówy, a coś się zaczyna dziać. Więc na siłowni takie sformułowania traktujemy tylko jako komplement. Standardowa mina serającego kota, ale dlatego, że robię, uwaga, grzbiet. Lubię robić plecki, uważam, że mam tam siłę.
Teraz tak dyskutowaliśmy z Marcinem, bo tutaj trochę za dużo nałożyliśmy, przeceniliśmy jego możliwości.
Aha, no. <laughs> Wiecie, to oglądam na żywo, nie? No to już widzicie, skąd ten ciężar. Przeceniłem swoje możliwości.
Jeżeli myślisz, że zrobiłeś ciężki trening, to zawsze można go zrobić cięższy. No ja wiem, że ciężko trenuję, ale wiem, że są kozaki, którzy jeszcze bardziej ciężko trenują, więc nigdy nie myśl, że twój trening był ciężki. I zaciągnij wapę.
Kurde, bo się nie rozepnę stary.
Słuchaj, widzowie kurwa patrzą, albo się zapniesz, albo się zesrasz.
<laughs> Zgadnijcie, co zrobiłem.
Ja, ty jaki delikatny. Czuję się, jakbym w Fame MMA coś wygrał. No, z takim pasem to musi wejść. Doctor Tommy Nowak. Barki i łapy. Albo mówiłem, albo nie mówiłem, ale to jest grupa mięśniowa, którą cholernie lubię robić. W sumie, kurde, chyba wszystko polubiłem robić. Ale dewolaja. O, ale widzę tu lekką żyłkę. Taką zieloną. Jak tutaj żyłka na bicepsie jest oznaką, że ten tłuszcz jednak topnieje. Niczym śnieg i kra wiślana. Marcinno Radziwonio.
I pompuj do mojej ręki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
O ci o, pomóż! O nie, po ostatnim wtorku to... A naprawdę...
Ale o wtorku już zapominamy, już dzisiaj jest czwartek. My robiliśmy ćwiczenie, przerwa, ćwiczenie, przerwa, a już we wtorek robiliśmy stację i było okej, nie?
Tak.
Także...
O, właśnie. Piękny Roman, muszę to nagrać. Po raz pierwszy zostałem pochwalony, że No nie po raz pierwszy.
Nie, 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 to jeszcze chwalenia nie było, ale...
Aha, no dobra. Nie.
Jeszcze się nie rozpędzaj. O właśnie, wydech. Patrz.
Jeszcze 8.
Dawaj, bochen. Ty, on jakby k***a rodził, nie?
No, to mówię. To małe jelenie.
A, kurwa, bo mi jajo przeskakuje.
Dawaj, dawaj, dawaj. Hop i dawaj. Poszło, patrz. We wtorek się nie dało, a dzisiaj już się da. Dawaj, dawaj. No.
To będzie pierwszy gruby na YouTubie, który zrobił formę.
No, <laughs> pierwszy ty wiesz co, ja ci powiem tak, że jak ludzie to zobaczą, ile ty się, jak ty się męczysz, to oni powiedzą, że to pierdolą. Zrobią sobie te odsysania, wszystko tylko, żeby tu nie przychodzić.
Słuchajcie, nie róbcie tak. Przychodźcie. Ja wam mówię na początku, to jest miłe, to jest fajne, będzie dobrze. Bądźcie ze mną i chodźcie. Chodźcie na siłownię.
To będzie antyreklama, kurwa.
Ale to jest przyjemne, naprawdę.
<laughs> Przez niego nikt na siłownię nie będzie chodził.
Kurwa, weź mnie.
Ja klientów przez ciebie potracę.
Tak. Tak, może tak być. Zwłaszcza, że efektu nie będzie.
<laughs> Zobaczą, kurwa, że jakiś psychol.
No i Bollywood stoi otworem. Wy myślicie, że ja robię ćwiczenia, a ja się szykuję na casting.
Dobra, teraz będziemy sprawdzać wytrzymałość Marcina.
To już się sprawdziliśmy?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ale gaz! 8, 9, pach, dawaj, o. Pach, wyżej.
O kurwa.
Raz, dwa, wyżej, 3, 4, 5, 6, 7, jedziemy, jedziemy, gaz, gaz, wyżej, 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 wyżej. Gaz, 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 gaz. Ogień, ogień w szopie.
Pięknie. Zobacz, jak kapie. Dawaj, dawaj, 5 sekund. 3, 2, 1. Pięknie.
O kurwa. Dobra, wszystkim.
Wszystko będzie dobrze, Marcin. Będzie dobrze. Wiadro na żygi.
Wiadro na żygi, tak. Na szczęście 20 minut przerwy, kurwa.
Co?
Ale z 5 musimy zrobić, bo żygnę.
No to żygniesz, co się wydarzy.
Boję się, że zobaczą, że oszukałem i knopersy na śniadanie jadłem. Napisane, że puls na basenie nie jest mierzony. Kurwa. Taka mokra ręka. Kumple z siłowni są zawsze niezawodni. Ale uwierzcie mi, tak mają wyglądać porządne interwały. Taki macie mieć efekt po interwałach.
Co, te 3 tygodnie były po to, żeby rozkręcić trochę naszego kochanego Marcina, bo jak sami będziecie widzieć na początkowych treningach, no było mega, mega ciężko. Zaczynaliśmy od podstaw, delikatnie wdrążaliśmy sobie ciężarki, jakieś tam dodatkowe serie. Wydolnościowo jest mega dobrze, brzuch się wzmocnił, także jest rewelacja, możemy lecieć dalej, nie?
Co jest zajebiste, słuchajcie, nie wierzyłem w to, ale to są tylko 3 tygodnie.
Marcin naprawdę zapieprza, nie odpoczywa i jest naprawdę dobrze, nie?
Jak watermelon parówka mógł się ruszyć, to wy też kurwa ruszcie te kupry z kanapy i od nowego tygodnia ciśniemy razem.
Nie, nie, jest naprawdę dobrze, a będzie jeszcze lepiej.
No dobrze, no słuchajcie, dzisiaj czwartek, tydzień czwarty. I tak sobie pomyślałem, bo właśnie jadę odstawić auto do serwisu. To jest takie pytanie, dajcie mi proszę znać, czy chcielibyście, abym nagrał wam takie odcinki, co jeść w drodze. To znaczy nie jak zrobić boksa, tylko jesteście cały dzień w drodze, wpadacie na Orlen, co wziąć, co jest tam dietetycznego i nie rozrypię wam diety. Jeżeli coś takiego by was interesowało, to dajcie proszę znać, to na pewno coś takiego do was nagram. Czekam na komentarze, trzymajcie się, ja cisnę dalej. Uruchamiam hashtag NCBC. Nie czekam, bo chodzę. Kurde, teraz to wymyśliłem. Auto odstawiłem, za godzinę mają mi je wydać. I po co mam siedzieć na dupie i przeglądać telefon? Kurwa, bunkry, przysięgam. W sumie nie wiem, gdzie jestem. Ale lepsze to niż siedzenie. Kolejny odcinek, kolejny przepis. Ci, którzy śledzą nas uważnie, wiedzą, że zaraz ślina pocieknie wam pod jajo, bo będą kanapeczki. Grzechu, profil Makro i Sztanga na Instagramie. Zresztą macie link w opisie, więc wbijajcie do niego, przepisów jest tam więcej. I co, Grzesiu, dzisiaj razem porobimy?
Dzisiaj zrobimy wegańską wersję smalcu z białej fasoli.
Mów, co musicie sobie przygotować.
Fasolę białą 240 g odsączoną z wody, ale wodę zostawiamy, żebyśmy regulowali potem gęstość. Tutaj wcześniej sobie podsmażyliśmy 60 g cebulki na 5 g oleju. Do przypraw będziemy mieli pieprz czarny, Sól i majeranek obowiązkowo. Wiadomo, sam smaczek podamy na chlebku z ogóreczkami konserwowymi.
Co najważniejsze, makro macie policzone jak w każdym naszym odcinku. No dobra, Grzechu, co robić?
No to bierzemy. Tu już mamy wcześniej podsmażoną cebulkę.
Blender, ale robić twoje przepisy to czysta przyjemność, ponieważ to polega na tym, zobaczcie.
Dzięki.
A to piszczy piekarnik z kolejnym przepisem. Ja go wyłączam, a ty, Grzechu, tam wrzucaj.
Dobra, wrzucamy cebulkę podsmażoną wcześniej, już żeby chłodna była. Soli wsypujemy do smaczku.
I nasz King Pepper. O kurde! I co teraz?
W majeranku wsypujemy, też na razie do smaczku. Wlejmy już teraz troszeczkę wody, żeby go pomóc mu zblenderować.
Rozrzedzić. Widzę, że taką łyżkę dolałeś. Dobra. I co teraz?
Pasta jest gotowa, smalczyk gotowy. Teraz wystarczy tylko skomponować sobie gotowe kanapeczki z ogóreczkiem.
O, ale ładnie, człowieku. To nie jest fasola.
To by powiedział, nic nie czuć, nie?
Ech, zaraz Roman nam ogra, a ja zawołam chłopaków i zobaczymy, czy zgadną, z czego to jest zrobione.
Całego. Zobaczymy.
Tylko schowajmy do wody.
Dobra, puszki pochowane, nie widać już nic.
Nie ma tutaj, nie ma nigdzie puszek. Wołam. Grzechu, pozwól, że obsłużę tych oto dżentelmenów.
Oczywiście, proszę bardzo.
Moje ulubione.
Dobra, panowie, i teraz tak. Jecie i mówicie, z jakiego rodzaju mięsa jest zrobiony ten smalec.
Smacznego.
Czekaj, bo ci ślina kapie po jajo, człowieku.
To jest mięsko z małej świnki, która jeszcze nie wyrosła, tylko jest takie delikatne.
Mhm, bardzo delikatne mięso.
No jak to mała świnia.
Dobra, poddajecie się?
Kasza? Ja się poddaję.
Mięso z kaszą.
To jest takie mięso, kochani.
To jest fasola?
Mówiłem, że miałem małej świnki.
Nie gadaj, nie ma takiej opcji.
Smalec z fasoli.
To tu nie ma mięsa?
Nie.
Nie.
Jak nie ma mięsa?
Wegańskie mięso.
Bierzcie chleb,
No.
I znikajcie.
bierzcie smalec i naprawdę temat zajebisty.
Ty, dawaj Krzychu!
Grzechu, ja dziękuję Ci za dzisiejszy odcinek.
Nie ma sprawy.
Nie zapomnijcie zostawić suba na naszym kanale, bo kolejny odcinek wjeżdża już niedługo, więc go nie przegapicie. I widzimy się za tydzień.
Zapraszam.
Grzechu będzie z nami? No i o to chodzi.
Oczywiście, zawsze.
Lecimy, bo nam zjedzą ten cały smalec.
Jedziemy.
Chodź. Koleżanka Ola stwierdziła, że dzisiaj mnie nie będzie ośmieszała, więc zrobi sobie lightowy trening. I dokłada do mojego ciężaru. Fajnie.
Wiesz, Marcinku, że to będzie twój rekord.
Dlatego Łukasz mówił, że damskim ciężarem robię. Już wiem, o co chodzi.
Właśnie kobiety nie powinny się bać ciężaru, czego Ola jest żywym tego przykładem, bo to tak naprawdę ciężar wpływa w dużym stopniu na budowę mięśni. No oczywiście oprócz treningu wiadomo dieta, suplementacja, no ale jeżeli wy kobiety chcecie pośladki, no to trzeba podnosić ciężary, a nie robić Ewę Chodakowską.
Dawaj.
To jest tak właśnie, jak cię nikt nie pilnuje. No już masz energię jeszcze na 20. Aha. Zróbmy 6 porządnie. Na koniec. Trzeba myśleć. Ej, kurwa, właśnie zacząłem, jaką miałem długą brew. Ja nigdy nie miałem takich kurwa włosów na głowie.
Trzeba myśleć, dlatego pomyślimy teraz o zestawie dyskotekowym, czyli klateczka. Zapraszam. I robisz 60 i opuszczasz w ciągu 3-4 sekund.
Dobrze? Dobra, 8, teraz ile?
Też tak.
8 razy.
Raz, dwa, trzy. Tak, bardzo powoli opuszczać sztangę, a do góry bardzo szybko ją wyciskasz.
Ile razy?
8. Powoli, powoli. Troszkę szybciej. I góra. Trzymaj jednostajne tempo puszczania. I góra. Dobra, odkładaj. Robimy to samo, tylko że na odwrót. Bardzo powoli wyciskasz, a szybko opuszczasz w dół.
Podoba mi się to.
Tak, teraz się zacznie zabawa. Tak, tak, wypierda. Ja wiem, że to wypierdala z butów. Dawaj do 8.
Kurwa.
Wiem, piecze boli.
Dobra, dziękuję. Piękny Roman. Proszę jest to nagrywanie, bo chciałem się z wami pożegnać. Myślałem, że zginę na nogach, ale zginę na klatce. Pa. Cius. Bonjour.
Dopiero ja ci pomogę ją odnieść do góry. Dobrze, że tutaj dziki nie grasują, bo kasztany zaraz będą lecieć.
Ale kurwa Łukasz. Jakie to było dobre. Jest coś ze mną nie tak, zauważyłem to już w którymś odcinku. Lubię dostać w pierdol i zawsze za to dziękuję.
Są rozstępy, są postępy.
<laughs> Się cieszę, że trochę spaliłem sadło, nie? Zobaczcie, o nie? Łukasz na masie. <laughs>
Nie, no jestem pierwszy tydzień na redukcji.
Jak można mieć taką skórę? Ty też taką masz?
<laughs> Nie.
Naprącił.
No właśnie.
Ty, no to jest jedyne miejsce, gdzie taką mam.
Nie chciałem mówić.
O, to jest ciekawe przeżycie, jeżeli będziecie mieli gdzieś pod ręką kogoś, kto ma taki niski procent body fatu, złapcie tą jego skórę na brzuchu. No on ma taką jak ja na dłoni. To jest mindfuck.
Nie, pociągnę to możesz gadać strasznie. Dawaj, dawaj.
Kochani, ten cały zapierdziel, który widzieliście, to wycieranie mną podłogi, jest to finisz 3 tygodni orki. Ja czuję się zajebiście, mimo że zmęczony, czuję się nabuzowany. Ale Łukasz, po co te 3 tygodnie? Co to było w ogóle?
Te 3 tygodnie przede wszystkim tak. Zaczęliśmy sobie od treningu full body workout, czyli FBW, trening całego ciała, przeszliśmy sobie do treningu push-pull, ale tak poza tymi szczegółami chodzi mi ogólnie o nasze takie podejście do treningu Marcina. Staramy się robić to jak najlepiej, ale podchodzimy z dozą dystansu do tego, żeby był też fan z tego. Nie jesteśmy tu takimi strażnikami techniki, mamy to zrobić fajnie, bo trening powinien nam sprawiać taką radość. Jak widać, sprawia radość, co skutkuje tym, że Marcin się nie zmusza do tych treningów, tylko po prostu...
Tak, to prawda. Mimo zapierdolu i że czuję tego bata waszego nad sobą, ja nie jestem zniesmaczony, zmęczony i nie myślę o tym jako obowiązku, tylko mówię, czuję taką zajebiście dobrze wykonaną misję, nie?
Mike Tyson od razu zajebiście nie boksował, więc to też trzeba wykonać ileś tych jednostek treningowych, żeby zrobić to dobrze, tak?
Tak.
Gdzieś mnie drażni taka sytuacja, bo wiem, że mogą się pojawić jakieś hejtujące komentarze w stylu, jak trener mógł dopuścić do takiej czy takiej techniki. No, trzeba coś poświęcić trochę temu czasu, żeby to wyglądało dobrze i zobaczycie, że na przestrzeni pierwszej nagrywki, pierwszego treningu, a późniejszego etapu zobaczycie, jak to wszystko się zmieniało na plus. Dalej nie będzie to idealne, bo ja mimo swojego stażu nie robię to idealnie, ale będzie lepiej.
Podoba mi się skromność i pokora, która od ciebie bije i fajnie, żeby ci, którzy już pochodzili pół roku na siłownię, też i trochę mieli w sobie, bo ćwiczysz pewnie z 20 lat, a nadal wiesz, że mogą się zdarzyć braki, że człowiek ciągle się rozwija, nie?
Tak, tak.
No, kochani, jest zajebiście, dusimy razem.
Jezus Maria, to bardzo mokre jest, weź to.
<laughs> Bo spod prysznica.
Tak.
No i dobrze, kochani, no mam nadzieję, że się uśmiechnęliście. Mam nadzieję, że coś was zmotywowało. Mam nadzieję, że chociaż kawałek, cząstka tego filmu zostanie na dłużej w waszej głowie. Ja naprawdę bawię się zarąbiście, padło wiele mądrych słów, wylaliśmy hektolitry potu, wy je też wylewajcie, ciśnijmy razem. Wbijcie na Instagram do chłopaków, wbijcie na mojego Instagrama, bo tam podrzucam też czasami nagrania z treningów i widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, pa!
Dawaj, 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 dawaj!
Ja tylko jedno chciałbym powiedzieć.
Słucham.
Ja naprawdę nie chciałem tak spędzać piątkowego poranka.